Tak, witajcie trzynastego dnia Vlogmasa. Dzisiaj mamy już trzynastego grudnia, także trzynasty dzień Vlogmasa. Niedziela, taka luźna, bez obowiązań, nigdzie nie trzeba jechać. Więc i Monika jest nieumalowana, bo mi się, powiem Wam szczerze, że jakoś niekoniecznie chcę. A poza tym ja w niedzielę to jak nigdzie nie wychodzę, to i tak się nie maluję, bo nigdzie iść nie muszę. Yy, także tak. I dzisiaj będziemy robić likiery. A później obiecałam dzieciom, że będziemy ubierać choinkę, także później będziemy jeszcze stroić choinkę. A teraz przechodzimy do ukła- yy, Boże, układania. Nie układania, bo oni tam puzzle układają. Znaleźli takie swoje stare puzzle. Stare puzzle, puzzle swoje znaleźli i je tam układają w salonie, jakby nie mogli tego naszego obrazka ułożyć, ale no już dobra. <clears throat> I dzisiaj przechodzimy do robienia likierów. Pierwszy będzie likier czekoladowo-piernikowy, a drugi będzie likier krówkowy. Dobra, także zabieramy się do pracy, bo żeby to nie przeciągać i żeby znowu nie wyszedł jakiś nie wiadomo jak długi film. E, Tutaj mam połamaną na kawałki gorzką czekoladę. Czekolada powinna być co najmniej pięćdziesiąt procent zawartości kakao mieć. I stawiamy miskę nad garnkiem z wodą i będziemy ją rozpuszczać w kąpieli wodnej. Bo to jest też jeden z głównych składników właśnie naszych likierów. Także ja używam takiej, nie wiem, ja tam żadnej nie piję, także tam, znaczy no w likierze tak, ale tak to, taki to, to w ogóle nie. Dobra, także tyle było z gadania. I co? I czekolada będzie się rozpuszczała i jak się już rozpuści, to będziemy działać dalej. A, a czekoladę y, taką użyłam. Nie wiem, gdzieś u nas w Groszku mi znalazł taką czekoladę, taką mi kupił. No to taką będziemy używać. Dobra. Także ona jest siedemdziesiąt cztery procent kakao ma. Także jest naprawdę gorzka.
I tak, czekoladę mamy już rozpuszczoną i dodajemy do tego wszystkiego, do tej mieszanki, do tej czekolady rozpuszczanej dodajemy czterysta mililitrów słodkiej śmietanki trzydziestoprocentowej. Woda w garnku powinna tylko tak lekko, lekko bulgotać, żeby się nie gotowała, tylko tak lekko bulgotała i to wszystko mieszamy dokładnie do połączenia składników. sto gram przesianego cukru pudru. Tutaj mam sto gramów przesianego cukru pudru i sobie teraz to wszystko, ten cukier wsypiemy i będziemy tak długo mieszać, aż całkowicie on się rozpuści w tej mieszance śmietany i czekolady. Myślę, że już nasza mieszanka jest dobrze rozpuszczona. Cukier już jest na pewno dobrze rozpuszczony. Teraz miskę zdejmujemy z ognia. Także ja miskę zdejmuję, wytrę ją sobie i zaraz się do Was z powrotem odzywam. Teraz do mieszanki czekoladowo, śmietanowo-czekoladowo-cukrowej dosypujemy dwie łyżeczki przyprawy do piernika. Ja używam oczywiście tej, co wczoraj używałam do pierniczków. Ona jest bardzo aromatyczna, także myślę, że dwie płaskie łyżeczki starczą. A jeżeli chcecie, żeby ten likier był bardziej korzenny, to możecie dodać cztery łyżeczki. A ja dodaję dwie oczywiście. Jedna, druga i mieszamy do rozpuszczenia. Dolewamy teraz dwieście mililitrów wódki. Ona jest czterdziestoprocentowa. W przepisie mam trzydzieści osiem procent, ale nie wiem, czy, czy w ogóle jest ta trzydzieści osiem procent, bo ja się nie znam. Także dolewamy i dokładnie wszystko mieszamy.
Christmas to you. Merry Christmas to you.
I myślę, że likier gotowy. Zaraz naleję do butelek. W sumie to do jednej, bo drugą mam przeznaczoną na... To nie jest dla dzieci. I pierwszy likier czekoladowo-piernikowy gotowy. E, powiem Wam, że smakuje tak, jakbyście jedli takie mocniejsze cukierki, e, cukierki kukułki. Każdy przecież jadł cukierki kukułki, no to to ma taki e, mocniejszy e, smak jak cukierki kukułki, bo nie wiem, do czego to e, porównać innego, bo ja to raczej Żadnego takiego nic innego to nie. Można zapraszać teściową jutro na wieczór i pić z nią likier czekoladowo-piernikowy, sprawdzić, czy będzie smakować. A za chwilę będziemy robić likier krówkowy. Także do usłyszenia za chwilę. I tak, w garnku mam umieszczone dwieście gramów krówek, cukierków. Tu Wam pokazywałam na którymś holu te cukierki krówki i sto pięćdziesiąt mililitrów zwykłego mleka dwuprocentowego. I to podgrzewamy, aż cukierki się rozpuszczą. Oczywiście tego y, mieszanki, która nam się rozpuści, to nie gotujemy. I teraz tak, masę mleczno-krówkową mamy już roztopioną, bo cukierki są już rozpuszczone, roztopione są cukierki. I teraz do tego wszystkiego na takim maluteńkim ogieńku dodajemy śmietankę trzydziestkę. Śmietanki trzydziestki dwieście mililitrów potrzebujemy. Mam ciut więcej, bo po prostu zostało mi z tamtego, z tamtego likieru. To już dam wszystko to, co mi zostało. Także dodajemy teraz tę śmietankę, mieszamy. Chwilkę podgrzejemy i dodamy dwieście mililitrów wódki. Ewentualnie możemy dodać również dwieście mililitrów spirytusu. Wtedy wiadomo, przepraszam, dwieście pięćdziesiąt mililitrów wódki dodajemy lub dwieście pięćdziesiąt mililitrów spirytusu. Jak dodamy spirytusu, to wiadomo, że likier będzie mocniejszy. Ale oczywiście w związku z tym, że ja jestem anty, mało alkoholowa, to ja dodam tą wódkę, co dodawałam do tamtego likieru i to mnie i tak wystarczająco wystarczy. Dobra. I likier gotowy, można przelewać w butelkę. Wszystko się rozpuściło, połączyło. Także przelewamy.
Christmas to you.
I drugi likier krówkowy gotowy. Prezentuje się tak, proszę bardzo. I powiem Wam szczerze, że jeżeli, jeżeli ja mam być z Wami szczera, no bo ja zresztą jestem z Wami zawsze szczera, to bardziej, bardziej Przemawia do mnie likier czekoladowy, aniżeli likier krówkowy.
A czemu?
Bo ja lubię słodsze. No bo wiadomo, tutaj jest czekolada, cukier, puder jeszcze jest, wiadomo, nie? No tak, czekolada, cukier, puder, przyprawa korzenna tutaj jest, a tutaj jest tylko dwieście gramów
Krówki.
yy, krówki. No w sumie to jest tak, i tutaj jest sto gramów gorzkiej czekolady i sto gramów cukru pudru. No ale i tak powiem Wam szczerze, to ja jestem bardziej za tym, aniżeli za krówkowym. Ale oba są oczywiście bardzo smaczne i polecam sobie zrobić je również na święta. Także częstujcie się przepisem na likiery czekoladowo-piernikowy i krówkowy. Ok, i idziemy teraz ubierać krzaka.
Choinki.
No i przyszedł czas na ubranie choinki. Tak jak im obiecałam, to muszę teraz dotrzymać słowa i ubieramy choinkę. Tutaj jak słyszycie, to żeby było bardziej nastrojowo, to żeśmy sobie włączyli muzykę świąteczną, także nam będzie tutaj grała, żeby nam było weselej ubierać choinkę. Także przystępujemy teraz do dzieła.
I nasza choinka prezentuje się tak.
Pomaluję ten oj.
Jeszcze tylko brakuje oczywiście gwiazdy. No ale gwiazdy to ja nie przyczepię, także tu musi być już tata.
Chwilowo.
A chwilowo taty nie ma. Bo tata nie chce być na wizji. Myślę, że jest ok, tylko tak jeszcze myślę, że może bym, jak znajdę, to bym dokupiła jeszcze jeden taki łańcuch, o ten. O ten taki z koralików, to bym jeszcze dokupiła i bym dołożyła taki łańcuch z koralików. Może znajdę gdzieś jakąś przecenę, może. Bo właśnie tutaj na dole to jest tak ubogo z łańcuchem. Także myślę, że choinka ok jest. I przyszedł czas na kalendarze adwentowe. Dzisiaj trochę wcześniej otworzymy, bo jest czternasta czterdzieści pięć, ale tak myślę, że już otworzymy i się z Wami pożegnamy. Ułożymy tak te puzzle, może nam w końcu coś wyjdzie więcej, bo wczoraj żeśmy trochę z Julcią posiedzieli w nocy i jakoś nam trochę tam już zaczęło coś wychodzić, ale to Wam zaraz pokażę, jak tylko otworzymy kalendarze adwentowe.
Wczoraj kalendarz.
Dobra, to przechodzimy teraz już do otwierania. Jaki dzisiaj dzień?
Trzynasty.
Trzynastka.
O Boże, oni nie muszą tego wiedzieć.
Jak nie muszę wiedzieć, jaki dzień?
Chyba wiedzą.
A ja nie wiem, czy wiedzą.
Jest świeczka.
Więc ja mam to coś takiego.
A Antek ma aniołka.
Aniołka. Nikt nie widział tego aniołka.
Pokaż.
Aniołka, faktycznie ma aniołka.
Wow.
No i jeszcze.
A my z Mateuszem mamy takie coś.
No i jeszcze ten duży. O, wow, lakier do paznokci. Poinformowali jeszcze, że lakier do paznokci, tylko że kolor to taki, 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 taki bardzo, bardzo fioletowy.
Bordowy.
Taki fioletowy lakier do paznokci. Fioletowy. Dobra, przyda się. Także zobaczymy, co to jest wart lakier z Douglasa. No i jeszcze ten puzzlowy.
I herbatkowy.
Nie ma nikt.
I herbaciany.
Mamo,
Puzlowy. Julcia, otwierasz, czytasz, Julcia?
Nie ja czytam.
nie ma nic.
Dobra.
Nie ma.
Do świąt zostało dwanaście?
No bo wczoraj było trzynaście dni.
A dobra, już. Ale dzisiaj trzynaście. To powinno być jedenaście. Do świąt zostało dwanaście dni. Czy wiesz, że trzecia świeca adwentowa to symbol radości króla Dawida, który... To to samo! Co było, co było wczoraj?
Nie.
Nie, dobra, Julcia, weź przeczytaj wyraźnie, żeby wszyscy zrozumieli.
No do świąt zostało dwanaście dni. Było dwanaście. Eee, czy wiesz, że trzecia świeca adwentowa to symbol radości króla Dawida, która, który celebruje przymie, przymierze z Bogiem?
Było to!
Pokaż mi.
To jest to samo.
Ano?
Dobra, nieważne.
Ważne.
Dobra. Trzecia, świe trzecia świeca adwentowa to symbol radości króla Dawida, który celebruje przymierze z Bogiem. Adwentowe zadanie na dziś: zrób dekorację z pomarańczy i goździków.
No, to faktycznie, że to całkiem to samo.
No tak, dziewiątego to było.
No, ale kalendarz zrobili. Dobra, otwieramy herbatkę jeszcze. I herbatka na dziś jest...
Biała, biała, granat z agrestem.
A też chyba już była, tak mi się coś wydaje.
Tak, wszystko było.
Dobra, i teraz te puzzle już Wam pokazuję.
No i gdzie mam to wywalić?
Tyle żeśmy wczoraj tak. Tutaj mamy już dach i wieży kawałek. Tutaj mamy też dach. Tutaj mamy dom. Tutaj mamy te dwie lampy połączone i tutaj mamy kościół i tutaj kawałek. I taki to jest nasz postęp puzzlowy i bierzemy się już teraz do pracy.
A tutaj mamy
I chyba się już z Wami teraz już pożegnamy, także pozdrawiamy Was serdecznie. Życzymy oczywiście Wam miłego dnia i dużo zdrowia.
dużo zdrowia.
Bardzo dużo zdrowia. I, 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 i chyba to wszystko. Także pozdrawiamy serdecznie, życzymy dużo zdrowia, miłego dnia, bo będziecie to pewnie rano oglądać, a jak wieczorem to też i oczywiście miłego wieczoru. I do zobaczenia następnym razem. Pa!